Szkoda, że była droga krzyżowa, bo nic nie zabrałem z tacy. O mój Boże, proboszcz się w konfesjonale przekręci. Co to za smród? Ty cepie. Wpadłem na wakacje, jesteś zadowolony? Znalazł pan tani kemping. Nie chcieli mi dać, powiedzieli nie dla psa kiełbasa. Mój wujek powinien mieć wolny kibel. Dobra cepie, jedziemy. Jo wuj. Cześć cepie. Pist pist jep jep, pist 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 jep. Pist. Cześć cepy. Słuchaj wuju, czy masz wolny kibel dla generała? Jeżeli nie będzie wam przeszkadzało, że woda wypływa dwa razy na godzinę, to tak. Chodźcie za mną, śmierdzisz. Masz w ryj. I tak cię dogonię. Słuchaj Wilhelmie, mam pewną sprawę. O co chodzi, czyżby trzeba było kupić nowy młot pneumatyczny do kibla? Nie tą sprawą już się zająłem. Zabieraj dupę w troki i jedziemy.
Mm, what you say? Mm, that you only.
Gdzie jest krzyż?
Tu jest!
O, o, u, spotykamy się za parę minut koło mnie, mam nadzieję, że przejdą ci te zawroty głowy. Słuchaj Wilhelmie, mam małe problemy z kasą, bo wydałem za dużo na remont kibla. Zadłużyłem się u mafii, potrzebuję forsy. Jedź pod wskazany adres.
Fucking traffic here, traffic fucking there, fucking traffic everywhere.
Witam pana, mam odebrać ciężarówkę.
You!
Zabiję, to moje tony grosików z Tesco. Pamiętam go, on nie chodzi do kościoła, bezbożnik jeden.
Witam panie Cepie, pański wujek przekazał nam, że pan się zjawi. Dziękujemy za współpracę.
Ty Cepie biegnij za moim smrodem. To gdzieś tutaj. Czuję to. Elo elo trzy dwa zero. Cepie, nie czas na żarty, mamy poważną sytuację. Nie jestem tu na wakacjach, przyjechałem tu, żeby zbadać ważną sprawę. Ktoś kradnie broń z naszych transportów. Okazuje się, że ty też jesteś zagrożony, bier broń i opancerzenie. Życie też. Pancerz też.
No i co się tak lapisz?
Idziemy do twojego wuja, tam jest w miarę bezpiecznie.
Aber alle dieser Verräter werden bezahlen. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen. Sie
Uooo, ty patrz, Niemcy biegną, serio. Tak, a teraz wyciągaj zlotet i rób masakrę.
Ej, nie dotykaj mnie. Ty cepie, chodź tu, on ucieka, dobra, biorę wóz i go gonię. O śmieciarka, zawsze bawiłem się w śmieciarza, gdy byłem dzieckiem. Przyjemne uczucie smarowania twarzą po cegłach. Co ty tu robisz? Właśnie zrobiliśmy masakrę z generałem w twoim kiblu. Oblukaj. Faktycznie, podobna była, gdy bratowa wpadła z wizytą tydzień temu. Słuchaj Wilhelmie, spotkajmy się koło fabryki. Muszę się tam dostać. Wezmę taksówkę. Stój w imieniu prawa czy jakoś tak. Ło, ło, kurde, kierownica jest na lewo. Zwrot niczym autobus. O witaj wujku, chciałeś mnie widzieć? Tak Wilhelmie, zaczekaj moment, muszę po coś pójść. H M M, ciekawe po co poszedł, poczekam tutaj. Święta rodzicielko, co to było? Muszę cię zniszczyć C P jeden. Przeszkadzasz w moim planie. Co? Jeżeli chodzi o kibel, to zamilcz. Musisz zginąć. Ło, zepsuł ci się celownik, albo piłeś. L O C P. To generał. Kurde, zapłacisz. Tylko ja mogę lać tego cepa. Dziękuję generale za ocalenie. Co mu odbiło? Ten cep to szmugler. Od kilku miesięcy kradnie oszmugluje broń z naszych transportów. Prawie go przyłapaliśmy tydzień temu, ale nie pykło. Uciekł. Początkowo nie wiedziałem, że to on. A tu proszę. Dobra cepie, jedziemy. Dobrze, że mam czajnik do herbaty, to se zrobię.
Nic ci nie jest? Nie, często auta wybuchają mi w twarz. Cepie jesteśmy, właź w kościół i mów, że wracasz. To rozkaz. E proboszcz, dawaj kasę za mszę, bo spadam. Mam misję. Już. To wracamy do domu.